Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku WiadoMMO, czyli wiadomości ze świata M M O. Tym razem mam dla was około trzynastu informacji, w tym dwie całkowite petardy, które rozwaliły ten tydzień, oczywiście wszelkich wiadomości M M O. A więc zacznijmy może od samego początku, a te dwie petardy zostawimy sobie w środku, tak żebyście mogli sobie pooglądać cały odcinek. Nie powiem wam, o co będzie, obejrzycie, zdowiecie się, zobaczycie, o co mi chodzi. A więc zacznijmy od dziewiętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Football Manager Online wystartował właśnie w Korei. Domyślacie się pewnie, cóż to jest za gierka, chyba każdy zagrywał się w jakiegoś menadżera piłkarskiego, a Football Online Manager jest tym kwintesencją wszelkich menadżerów piłkarskich, jakie są dostępne właśnie przez sieć lub też zagrywa się wersję singlową w Korei. Mamy właśnie nawet fajnie wyglądającą wersję, z czego możecie zobaczyć po obecnym filmiku. Mam nadzieję, że są plany wydawnicze na Europę. Zobaczymy. Obym, obym się nie mylił. I to tylko ta informacja praktycznie dziewiętnastego stycznia, która była warta uwagi. Teraz dwudziestego stycznia dwa tysiące piętnastego roku ELOA Online. Kolejna koreańska, w ogóle te informacje są zdominowane przez koreańskie newsy. Kolejna koreańska gra. Jest to stricte hack and slash. W środku znajdziemy trzy klasy do wyboru. Blood Knighta, Mage'a i Rangera, z których każda posiada trzy podklasy, właściwie trzy różne subklasy. Mamy tutaj trzydzieści sześć różnych stylów walki do wyboru, co powinno sprawić, że rozgrywka sama idealnie dopasuje się do każdego typu gracza. Wygląda fajnie, nie potwierdzono wersji angielskiej, ale jak mówię, ciągle druga nadzieja, że wyjdzie u nas w Europie. Trzecia informacja, Final Fantasy czternaście dostał nowy patch o nazwie Before the Fall. Dodano main scenario nowe, nowe side questy, dwa dungi zamieniono na hard, czyli Wonders Palace i Adamtor Keep, oczywiście stare też pozostawiono. Dodano nowy dungeon Keeper of the Lake, dwa nowe triale Odin i Gilgamesh. Dodano także rozszerzenie do Crystal Tower, czyli World of Darkness oraz nowy Battleground Borderlands Ruins Slaughterbound. Czwarta informacja, Neverwinter Online dostaje dodatek Elemental Evil, znaczy zapowiedziany jest, nie że dostaje, tylko na razie jest zapowiedziany dodatek. Level cap zostanie zwiększony z sześćdziesiątki do siedemdziesiątego poziomu. Będzie podobno to największy dodatek od premiery Neverwintera. Nowe questy, umiejętności dla każdej postaci, osiągnięcia, potwory, obszary. No i przede wszystkim nowa klasa Paladyn. Taki tank, który może też przylecieć, bardzo podobny do tanka jaki, Paladyna, jaki występ, wystar-, występuje, Boże, w WoWie.
Czyli można z-, odgrywać rolę healera albo też totalnego tanka. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku Maple Story dwójeczka startuje w Korei. Tak, znowu koreańska gra. Tym razem czy Maple Story dwójka dorówna swojemu odpowiednikowi jedynce, czy pociągnie tą, że tak powiem w cudzysłowie, legendę, w którą zagrywali się miliony graczy i dalej zagrywają się miliony graczy. Zobaczymy. Jak na razie nie wygląda to słabo, no ale wiadomo, każdy zawsze w kolejnej części doczekuje się czegoś więcej od pop-, niż poprzedniczka i łatwo zawieść jest fanów danej wersji. Czy zawiedzie? Zobaczmy, zobaczymy, co ocenią to koreańscy gracze. Szósta informacja. Blizzard sprzedaje Founder Packi do Heroes of the Storm. Koszt takiego Founder Packa to jest około sto pięćdziesiąt jeden złotych. Niestety suma dość duża, ale nie martwcie się, w tym mamy trzech stałych czempionów: Diablo, Raynora oraz Tyrande, bonusowe skórki, złoty mount, dwa i pół tysiąca złota i dostęp oczywiście do bety natychmiastowo, więc jeżeli nie chcecie czekać lub nie macie właśnie jeszcze Heroes of the Storm na swoim koncie, możecie sobie wykupić i dostaniecie post czempionów, skórki oraz mounta specjalnego tylko właśnie dla Founder Packa. I teraz pierwsza z petard, o której zapowiedziałem na początku. Elder Scrolls Online przechodzi z Pay to Play na Buy to Play. Oczywiście jest to, była to spodziewana informacja po tym, jak wycofano prepaidy na pół roku, ale dokładnie, otóż osoby, które zakupiły w przyszłości S O, a nie opłacają abonamentu, nie muszą się martwić. Po siedemnastego marca wrócą do gry za darmo. Pozostali, którzy jeszcze nie odwiedzili świata Tamrieli, mogą kupić gierkę już teraz, powiedzmy pograć sobie te trzydzieści dni i poczekać do siedemnastego marca lub też zakupić gierkę dopiero siedemnastego marca, czyli coś na zasadzie Guild Warsa dwa kupujemy raz i sobie gramy do woli, jednak wszelkie D L C będą płatne, jeżeli nie będziemy opłacali abonamentu, bo też on pozostanie jako taki tak zwany S O plus. Jeżeli będziemy opłacać, dodatki będziemy mieli za darmo. dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące piętnastego roku ósma informacja. Jade Dynasty dostał nową ekspansję, czyli tak zwaną Hydrę. Co mamy tam w środku? Otóż nowa klasa Hydran i dołącza do rosy Etherkinów. Jest to postać melee uzbrojona w wielką halabardę. Soul Cards, czyli karty, które są związane z naszą duszą, poprawiają nasze statystyki, statystyki. Nowy Spirit, czyli nasz duszek, który za-, zamiast będziemy wysył-, będziemy mogli go wysyłać na wszelkiego rodzaju wyprawy, on przyniesie nam dodatkowe cenne przedmioty. I też nowy event Greedy Stole Monster, czyli potwory, które okradły jakieś drzewo, a my musimy odzyskać elementy tego drzewa.
Dziewiąta informacja, Gunner debiutuje w Skyforge, jest to czwarta klasa dostępna, pokazana w Skyforge. Strzela on pociskami, laserem, od biedy, od biedy też z plazmy, przyzywa artylerię, wali elektrycznością, rakietami, miotaczem ognia, czego tylko bardzo chcecie i dusza zapragnie. To jest prawdziwy z pierwszego zdarzenia Gunner, który naprawdę ma jaja ze stali, że tak to mogę powiedzieć. Nie jest to ajonowy przydupas, który tam powiedzmy sobie co, coś tam robi. Tutaj naprawdę widać, że ma to moc, jest samobieżną machiną oblężniczą, tak to go mogę nazwać. dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące piętnastego roku Storm United. Jest to nowy F P S, coś na podobny, bardzo, bardzo według mnie podobny do Halo. Mamy też jakąś rasę obcych, którą musimy wybić lub strzelamy się właśnie pomiędzy sobą w warunkach P V P. Bardzo, bardzo, jak tu wspomniałem, przypomniałem to Halo i jakoś nie mogę oderwać tego skojarzenia od siebie. Czyżby kopia? Nie wiem. Może spróbujcie, zobaczcie, jeżeli chcecie. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące piętnastego roku TOXIKK, dokładnie dwa K na końcu. Jest to strzelanka typu Arena F P S nawiązująca do klasycznych produkcji z lat dziewięćdziesiątych, czyli takich jak Quake czy Unreal Tournament. Wcielamy się w tej grze w najemnika z dwóch wywaśnionych korporacji, walczymy o źródła energii. Twórcy udostępnili dziewięć rodzajów unikalnych broni posiadających możliwość strzelania na dwa sposoby. Na początku zabawy dysponujemy jednak tylko atakiem wręcz oraz pistoletem, pozostałe narzędzia mordu znajdujemy na mapie. Koszt tej gierki to około siedemdziesiąt złotych, więc jeżeli chcecie poczuć, że tak powiem, dawne emocje za czasów Quake'a lub Unreal Tournamenta, no to jest gierka chyba, o której możecie oczekiwać, bardzo, bardzo podobna. I dwunasta informacja, czyli właśnie petarda druga, która była zapowiedziana wcześniej. Heart of the Thorns, pierwszy dodatek do Guild Warsa dwójeczki, tak dobrze słyszycie. Pierwszy dodatek do Guild Warsa oczywiście będzie on płatny. A co w nim? Nowa klasa Renovant, Heavy Armor Class, czyli nosząca, że tak powiem, ciężką zbroję. Nie będzie wyższego level capu, nie będzie wyższego gearu, nowy Battleground, nowy tryb P V P Stronghold, nowy system Masteries, nowe mapy, potwory, bossy, nowe skille i co najważniejsze, jak sam tytuł zapowiadał, i płaczki, że tak powiem, w cudzysłowie płaczki, cebulaczki, o to się czepiali zawsze Guild Warsa, że nie ma wojny gildii na gildię, więc będą wojny gildie na gildię, guild halle, nowy sposób eksploracji, na przykład latanie, nowe legendarki, nowe challenge grupowe i no, nowe kombinacje broni dla klas, na przykład Ranger ze staffem będzie mógł grać i stanie się druidem. Lub też na przykład inżynier, prawdopodobnie chyba z czym on tam był? Z mieczem? Bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, już teraz wybaczcie, ale nie pamiętam dokładnie, będzie stał się na przykład mechanikiem.
I to właśnie była ta druga petarda. Oczekiwanie na dodatek do Guild Warsa dwa. I dwudziestego piątego stycznia rekord Guinnessa pobity wczoraj na polu walki w PlanetSide dwa zgromadziło się tysiąc sto pięćdziesiąt osiem graczy. Nic tylko chwała. To taka krótki news, taki wspomniający, że warto pograć PlanetSide'a, jeżeli lubicie masowe, masowe zabijanie.